Dzień doberek, witam, witam i o zdrowie pytam. Dzisiaj odpowiemy na pytanie, co gorsze, ziemniaki czy chleb? Wybacz za lekki poślizg tutaj na Facebooku. Za późno zacząłem się przygotowywać do tego, przygotowałem też filmik króciutki i od tego filmiku chciałem z Tobą zacząć. Zacznijmy, ten krótki film pokazuje, to jest fragment tylko, który w tym momencie Ci włączę, który pokazuje, jak produkuje się nam przemysłowo chleb. Być może widziałeś ten filmik, być może nie. Ja później w komentarzach wkleję film w całości, a może w przyszłości wkleję też go tutaj na Facebooku, na głównej ściance. Także po obejrzeniu tego krótkiego filmiku zastanowimy się nad tym, co gorsze, ziemniaki czy chleb.
Reporterki Małgorzaty Szczepkowskiej postanowiła sprawdzić, ile jest chleba w kupowanym przez nas chlebie. Niewiele. Czy chleb nasz powszedni może zagrażać zdrowiu, a nawet życiu? Zobaczmy.
Co to jest ten Weizenvorteig?
Też jest kwas.
To też jest kwas, tak?
Tak.
I co on powoduje?
No kwas jak kwas.
Ale jak to kwas jak kwas? Co powoduje kwas?
Czym jest tajemniczy kwas, który piekarze dodają do chleba i bułek? Dlaczego to tak pilnie strzeżona tajemnica? Tak wygląda typowa linia produkcyjna w fabryce pieczywa. Udało nam się zarejestrować, w jaki sposób powstaje chleb dostarczany do większości sklepów w całej Polsce.
Wszystko na monitorze.
Czyli to wszystko to są składniki, które się znajdą w tej bułce, tak?
Tak.
Ale tego jest bardzo dużo, chyba z 10 pozycji.
No to wszystko wyskakuje pani. Zaraz wyskoczy sól, zaraz wyskoczy uszlachetnia, wszystko wyskoczy.
Ale co to jest uszlachetniacz? Co to jest uszlachetniacz?
Proszki takie, wie pani.
Ale jakie proszki?
Spulchniające.
A to ona nie jest tak naturalnie pulchna?
No. Nie zrobi pani naturalnie spulchniające.
Dlaczego?
A jak pani zrobi?
Magazyn piekarskiej fabryki.
I to z takich mieszanek się robi to wszystko?
Tak, z takich ziaren, dokładnie.
Kilkaset ton gotowych mieszanek, z których powstaje pieczywo. Składniki wypisane na etykietach z naturalnymi mają niewiele wspólnego.
Ale strasznie dużo tutaj ma tych literek E.
Nie.
Barwniki, emulgatory, konserwanty. To w piekarskiej branży temat tabu. W większości dużych zakładów na nich właśnie opiera się technologia produkcji.
Dobrze, bardzo proszę, chodźmy już, dobrze?
Już idziemy.
Do pieczywa są dopuszczone substancje dodatkowe dozwolone. I to są takie substancje jak barwniki, regulatory kwasowości typu octany i mleczany, emulgatory takie jak lecytyna i estry kwasów tłuszczowych, przeciwutleniacze jak kwas L-askorbinowy i do chlebów paczkowanych dopuszczone są konserwanty.
Skoro tak wiele można dodać do pieczywa, pojawia się pytanie, czy to, co powstaje w fabrykach, to jeszcze chleb, czy może wyrób chlebopodobny?
Zatem co gorsze, ziemniaki czy chleb? Czy my jesteśmy w stanie w ogóle jeść to jedzenie przemysłowe i jak to na nas wpływa? Widzisz, kiedy ja mówię, że warto odstawić pieczywo, produkty powstające z mąki, nawet ziemniaki, o których dzisiaj porozmawiamy, pokarmy przetworzone przemysłowo, ja nie mówię tego, bo mi się tak wydaje. Ja nie mówię tego, bo po prostu mam taki kaprys. Nie mówię tego, bo nie wiem, produkuję marchewkę na przykład i chcę ci ją sprzedać. Przekazuję ci te informacje, ponieważ pragnę się z tobą podzielić informacjami na temat twojego zdrowia. Chcę ci powiedzieć, że twój organizm nie jest przystosowany do tego jedzenia. Chcę cię zachęcić do tego, żebyś znalazł swoją drogę do warzyw, żebyś znalazł swoją drogę do owoców, żebyś znalazł swoją drogę do nasion, do kiełków, do pestek, do wszystkiego, co nie jest przetworzone termicznie i chemicznie. To, co produkuje dla ciebie przemysł, owszem, oni mogą ci sprzedać, oni zbudowali do tego fabrykę i oni będą to promować za wszelką cenę, żebyś ty to kupował, bo ktoś musi zapłacić za te kredyty, za wybudowanie fabryki, zapłacić tym ludziom, którzy pracują tam, nie mając zielonego pojęcia, co robią dla ciebie i dla siebie, kupując sami te same pieczywo czy ziemniaki. I mam nadzieję, że coraz więcej Polaków uda mi się przebudzić z tego snu. W tym momencie mamy pandemię, największą pandemię od czasów II wojny światowej. W zeszłym roku prawdopodobnie zmarło nas 480 tysięcy osób. Mogę śmiało powiedzieć, wcale się tego nie wstydzę, wcale się tego nie boję, to są bardzo odważne słowa. Myślę, że 85% z tych osób udałoby się uratować i mogłyby żyć do śmierci. Bez żadnej męki, bez żadnego leczenia, jeśli byśmy tylko zmienili sposób odżywiania. To, co kiedyś było może pieczywem, to może w jakiś sposób gdzieś tam można było włożyć do naszego organizmu i nie zabijało nas tak szybko. Ale dzisiaj to jest po prostu takie kłócenie się ze mną na internecie, wypisywanie w komentarzach, że skąd ja tą wiedzę biorę, to tak jakbyśmy nie wiedzieli, co się dzieje za murami tych fabryk, które produkują dla nas jedzenie. A zatem co jest gorsze, ziemniaki czy chleb? Jeśli Takie podstawowe informacje na początek. Jeśli zrozumiesz, że chleb i ziemniaki to węglowodany, głównie węglowodany, a węglowodany to cukier w Twoim organizmie, czyli podniesiona glukoza, to zrozumiesz, dlaczego w Polsce cały czas rośnie liczba osób, które leczą się na cukrzycę. W Polsce około 3 milionów osób już leczy się na cukrzycę. Około 3 milionów osób. Natomiast między 10 a 12 milionów zaraz zacznie. Dlaczego te 10 do 12 milionów za momencik zacznie się leczyć? Ponieważ według takich wstępnych danych mniej więcej tylu Polaków ma już insulinooporność. A jeśli będziemy się odżywiać tak dalej, najgorzej w historii Polski, to za moment będzie można powiedzieć, że 50% Polaków ma insulinooporność, a może nawet i więcej. Skąd możesz wiedzieć, czy jesteś w tym gronie? Skąd możesz wiedzieć, że już ci to zagraża? Jeśli masz takie objawy, to możesz mieć prawie pewny, że masz insulinooporność. Głodny zaraz po posiłku. Coś by się jeszcze zjadło, coś by się jeszcze dojadło. Jest to jeden z objawów. Zmęczony po jedzeniu. Ospały, zmęczony, musisz się położyć. Insulinooporność. Problemy z koncentracją. Zaraz, zaraz, o czym to my dzisiaj mieliśmy rozmawiać? A, żartuję oczywiście. Problemy z koncentracją. Wstajesz do WC w nocy po kilka razy. Musisz się wysikać. Jest to objaw insulinooporności. Wysoki cholesterol, trójglicerydy, rozchwiane twoje wyniki krwi. Insulinooporność. Ciągle głodny na cukier. Ciągle szuka, żeby coś zjadł. A to takiego batonika, to ciasteczko, a to to, a to tamto, wypije kawusie, to do tego ciastko. Otyłość brzuszna. Jeśli staniesz i nie widzisz swoich stóp, to masz insulinooporność. Powinieneś widzieć swoje stopy, jak opuścić głowę do dołu. Jeśli sterczy brzuch z przodu, to znaczy, że masz insulinooporność. Syndrom metaboliczny, różnego rodzaju objawy wysokiego ciśnienia, cukrzycy, wysokiego cholesterolu, jakieś problemy z układem krążenia, otyłość, wiele, wiele, wiele chorób. Jesteś na liście osób, które mają insulinooporność. Za momencik będziesz się leczył, jeśli jeszcze się nie leczysz na cukrzycę. Dlatego, że spożywasz któryś z tych pokarmów. I to w nadmiarze, bo jeśli zjadłbyś raz na rok, nie wiem, raz, dwa razy na rok, to może nic by ci się nie stało. Być może zechciałoby ci się znowu jeść po prostu tylko te pokarmy i to jest to niebezpieczeństwo. Ale dzisiaj się zastanawiamy, co jest gorsze. Zacznijmy od ziemniaków. Ziemniaki to warzywa. Mariusz, dlaczego ziemniaków nie możemy jeść? Ano dlatego, że ziemniaków na surowo się nie je. Bo na surowo w zasadzie nie wpływają na twoją krew, nie niszczą twojej insuliny, nie niszczą twojego układu krwionośnego. Natomiast na surowo, po pierwsze, nie wolno ich jeść, ponieważ są trujące. Po drugie, Są niesmaczne. Kto będzie jadł ziemniaki na surowo? No nie je się ich. Jeśli zamieniamy je ogniem, zamieniamy je temperaturą, zamienimy je na tak zwane ziemniaki puree, to indeks glikemiczny ziemniaków puree to jest 97. Poziom glukozy we krwi jest między 90 a 100. Ziemniaki to jest 97. Pieczone to jest 84, gotowane 82. Surowe w indeksie glikemicznym są ok. Ale tak jak powiedziałem, nie jedz ziemniaków na surowo, bo będziesz mieć gorączkę, niestrawność, a możesz jeszcze wylądować w szpitalu, w najgorszym wypadku możesz nawet umrzeć. Mariusz, ale ziemniaki słodkie można jeść na surowo. Jak sama nazwa mówi, to są słodkie ziemniaki. Tam jest 3 razy więcej cukru. Jeśli wprowadzasz ziemniaki w jakiejkolwiek formie, podnosisz sobie cukier we krwi. Jak podnosisz cukier we krwi, to wywołujesz większość chorób cywilizacyjnych w swoim organizmie. Mariusz, no ale chleb. Chleb ciemny jest zdrowszy. Ale od czego? Bo chleb ciemny, indeks glikemiczny ma 74. Jasny 74. One się niczym nie różnią. Mąka zamieniona pod wpływem temperatury z tymi wszystkimi spulchniaczami i tymi wybielaczami i tymi wszystkimi dodatkami, które tam są, jest bombą w twoim organizmie. Bombą, która za moment wybuchnie. Razem z twoim brzuchem, który przysłania ci stopy. Pieczywo jasne jest, do pieczywa jasnego dodawany jest wybielacz, żeby wybielić to pieczywo. A wybielacz to jest wypłukiwanie witamin przede wszystkim z twojego organizmu. Wszelkich składników odżywczych, które są niezbędne do twojego życia. Jesz pieczywo, wypłukujesz witaminy z grupy B, wypłukujesz witaminę C, wypłukujesz składniki odżywcze. Dodatkowo gluten. Wiele osób ma problemy i to olbrzymie z glutenem. Jest to forma białka, która występuje w zbożu, które jak zjesz notabene bez przetworzenia, będzie ok. Przejdzie przez twój organizm i wydalisz z drugiej strony. Natomiast jak zaczniesz to zamieniać na mąkę i piec tego chleb, to wtedy robi się problem. Plus wszystkie trucizny, które widziałeś, dodają dzisiaj przemysłowo do pieczywa. Jeśli chodzi o ziemniaki, to cukier po ziemniakach wskoczy od razu do góry. Zjadasz ziemniaki, natychmiast cukier pójdzie do góry. Jeśli chodzi o pieczywo, to cukier skoczy po 2 do 3 godzinach. Ale to wcale nie znaczy, że on będzie mniej trujący dla ciebie. To wcale nie oznacza, że on będzie mniej szkodliwy dla ciebie. On po prostu pojawi się nieco później.
Polacy zjadają średnio 36 kg chleba rocznie. Ja nie jem w ogóle. Czyli ktoś zjada 72 kg w moim imieniu. Oczywiście dane statystyczne są oszukane, takie po prostu, wiesz, no bo jedni jedzą, drudzy nie jedzą, jedni jedzą sam chleb. Ale mówi się, że średnio człowiek zjada, Polak zjada 36 kg rocznie i średnio zjadamy 100 kg rocznie. Ja nie jem w ogóle, czyli ktoś zjada w moim imieniu 200 kg. Jeśli chcemy być zdrowym społeczeństwem, to te dwa rodzaje pokarmów potrzebują zniknąć z naszych stołów. Potrzebują zniknąć nasze kanapki, potrzebują zniknąć dodatki do mięsa czy warzyw w postaci ziemniaków, frytek. Jeśli chcemy być zdrowi. A jeśli chcemy narzekać, że służba zdrowia sobie z nami nie radzi, no to jedzmy dalej te wszystkie rzeczy. Jedzmy, zajadajmy się tymi wszystkimi rzeczami. I teraz tak, jeśli zjesz ziemniaki przez miesiąc czasu i będziesz je jadł same ziemniaki, to nie umrzesz od nich. Nie zrozum mnie źle, ponieważ wiele osób zarzuci, że na przykład jedząc same ziemniaki też można schudnąć. Ponieważ nie rozumiesz tego, że ziemniaki działają długoterminowo na twój organizm. Toksyny się odkładają. Insulina nie psuje się w miesiąc czasu w twoim organizmie. Insulina potrzebuje na zepsucie może 20 lat, może 30 lat. Dlatego insulinooporność nie do końca dotyczy dzieci, a dotyczy osób w moim wieku, między 35 a 50 rokiem życia. Tutaj jest najwięcej zgonów w tym momencie. Dlaczego? Dlatego, że jemy ziemniaki i jemy chleb, który dopiero po latach daje nam znać. I nie ma tu znaczenia, czy zrobisz chleb u siebie w domu na zakwasie, czy kupisz chleb przemysłowy. One tak samo działają na twój organizm i twoją trzustkę, jakbyś zjadł cukier. Dokładnie tak samo. Dokładnie tak samo też jakbyś pił alkohol codziennie. Także nie dawaj sobie żadnych złudzeń, że jesz chleb, to się zdrowo odżywiasz, bo równie dobrze mógłbyś pić alkohol. Albo na przykład syrop glukozowo-fruktozowy wlewać sobie do gardła. Bo w twoim organizmie nie ma żadnego znaczenia, twoje ciało nie rozróżnia, jaki to jest cukier. Tak samo dokonasz zniszczeń, jedząc te produkty, jakbyś był alkoholikiem. Mam nadzieję, że otwiera Ci to troszkę oczy. Szukaj tego całego filmu, który wkleję pod spodem na temat tego, jak produkują dzisiaj przemysłowo pieczywo i odstaw te pokarmy, jeśli chcesz być zdrowy i żyć długo. Trzymaj się cieplutko. Aha, podziel się ze wszystkimi. Trzymaj się. Cześć.